Się ten, ale
Z naszym sztabem nie było żadnego ustalenia, że nie można wnieść flagi.
nie było ustalenie z jednym sztabem.
Na ostatniej debacie była flaga i nie było żadnych uwag z tym związanych.
Flagę żeście państwo wnieśli bez naszej zgody, tak? Była rozmowa na ten temat, że nie wnosimy.
To jest stanowisko naszego kandydata i nie macie w tej kwestii nic do powiedzenia.
Znaczy, przepraszam, my jesteśmy gospodarzem tej debaty, w związku z tym to my ustalamy reguły, które wspólnie przyjęliśmy na spotkaniu i proszę mnie nie nagrywać.
Proszę zostawić to. Proszę nie dotykać stanowiska naszego kandydata i odejść od niego. I proszę się przedstawić, bo nie wiem, kim pan jest.
Jestem producentem tego widowiska.
A pana nazwisko?
Jest to rzecz prywatna w tym momencie. Proszę wystąpić do telewizji.
No to proszę odejść od stanowiska Jacka Wilka. I proszę nie dekoncentrować kandydata i nie napadać się.
To ja pana bardzo przepraszam, proszę wyjść z tego studia.
Dobry wieczór. Cześć.
Proszę odejść od stanowiska naszego kandydata.
Dobrze, ale pan niech opuści, jest kandydat, jest, ale pan już nie może tu przychodzić na
Do nagrania jest jeszcze 20 minut. Proszę odejść od stanowiska kandydata.
Myślę, że panowie, myślę, że flaga nikomu nie przeszkadza. To jest nasz symbol narodowy.
Ja tylko bardzo przepraszam, chodzi, ja nie mam nic przeciwko fladze, tak?
Już.
Tylko mówię o zasadach, które kierują się wszyscy.
No właśnie.
Obowiązują, dokładnie.
Ale nie było w regulaminie żadnego zakazu tego typu znaku, więc myślę, że nie powinno to być problemem.
Te zasady były ustalone. Bardzo proszę wyjść ze studia.
Dobrze, wyjdę. Na razie jestem z Jackiem Wilkiem, mu pomagam.
Proszę bardzo.
Nie, już jest koniec.
Nie, ale proszę wyjść ze studia.
Państwa obsługa próbowała naruszyć nietykalność naszego kandydata. Proszę odejść od stanowiska.
Nikt pana kandydata nie dotykał.
Nikt pana nie dotknął, dokładnie.
Przepraszam bardzo. Proszę wyjść ze studia.
Przed chwilą wasza ochrona szarpała się o polską flagę z naszym
Z nikim się
Nie, no proszę, proszę pana.
kandydatem.
szarpał, z nikim się szarpał.
Proszę odejść od stanowiska.
Nikt się z nikim nie szarpał. Nie, to pana proszę, żeby pan odszedł od stanowiska.
Dobrze, to myślę, że podejmijmy kompromis. Flaga zostaje, wszyscy odchodzą. Już.
To dziękujemy
Bardzo proszę, bardzo proszę.
Proszę mi pana bardzo, żeby pan...
serdecznie. W takim razie proszę, możemy wyjść ze studia.
Dobrze.
Chciałbym zobaczyć, jak panowie odchodzą od stanowiska naszego kandydata.
Uprzejmie proszę wyjść ze studia.
Oczywiście, no to i ty pan też nie opuszcza i wychodzimy wspólnie.
Proszę mnie nie nagrywać, bo to jest... Ja sobie nie życzę. Proszę to opuścić.
Proszę nie naruszać mojej nietykalności.
Ale to proszę mnie nie nagrywać.
Proszę, opuszczamy, opuszczamy już, opuszczamy, wychodzimy, wychodzimy.
Ciszę, no. Słuchajcie, po co te emocje?
Obsługa atakuje uczestników.
Nikt pana nie atakuje, proszę o opuszczenie obiektu. Proszę o opuszczenie, do wyjścia. Proszę pana, prosiliśmy pana o coś, tak?